Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, ostatnie parę słów przed maturą, zobaczcie, uciekam przed deszczem, dzisiaj rowering uprawiam, słuchajcie, z domu trzeba wyjść czasami z norki i dziś to samo wam polecam, słuchajcie, ten wieczór to już się naprawdę wychylujcie, bo po co się stresować, po co się stresować, słuchajcie, najważniejsza sprawa, róbcie zdjęcia jutro, bo nie wszyscy wiedzą, na Instagramie to ogłaszałem, ale nie wszyscy wiedzą, róbcie zdjęcia, kurna, jakie tam chmury są. róbcie zdjęcia i będziemy robić ogólnopolski kolaż. Ogólnopolski kolasz, żeby mieć taką pamiątkę, Ta to... ptaszki ćwierkają. Patrzcie, jak elegancko eee, ptaszki ćwierkają, róbcie zdjęcia, <grym> będziemy robimy kolasz. Matura jest, słuchajcie, w tym roku bardzo wyjątkowa: no bo jednak nie ma co się oszukiwać. Sytuacja jest wyjątkowa, bo nie można tego słowa użyć. Ale on śmieszne włosy, jak, fre jak fredka, trochę. <grym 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 I ten, i słuchajcie, także zdjęcie, róbcie, będziemy robić ten kolasz. Co do tej maturki, moje przewidywania słuchajcie. Przewidywania maturalne to zawsze się ten mm, Zawsze się y, sprzedaje w tytule, nie? To ja muszę zostać vlogerem, Emil Lipski Vloger, to jest nowy content na polskim YouTube, tego nam trzeba było To słuchajcie. Ja robię dwie opcje. Pierwsza to jest powrót do trendu, który mieliśmy przez dwa lata na maturze, czyli y, czyli y, bez lektury, odwołanie się do całości jakiejś lektury z gwiazdką. Ja myślę, że jest szansa na to, zobaczymy. Eee, bo przez dwa lata to było, potem dwa lata nie było i teraz może znowu wróci. Ale nie ma co się też podpalać, że tego nie będzie. Jakby lalka była dwa lata temu. Dziady, to na live na Instagramie sprawdzaliśmy. Instagram Emil kropka lipski. Musicie obserwować, bo to nie ma co. Patrzcie, ja przyjadę przez te piachy jedną ręką, nie ma problemu. Najwyżej będzie ten. Pranker Emil Lipski, wywraca się w piachu. Kurna, jak to jak to buja. Dobra, nie rady się dwoma rękami jednak pojechać. Opa. I słuchajcie, yy, bo zgubiłem wątek. Dwie opcje, dwie opcje. Druga... Jak go mam palmę na głowie, ale śmiesznie. Yy, druga opcja to jest ja, słuchajcie, tak jak mówię, lalka była, dziady były. To co? Pan Tadeusz możecie swoje teraz przewidywania w komentarzu dać znać. Oj dobra, przynajmniej się pośmieniacie trochę przed maturą. Yy, I pan co, pan Tadzio, Wesele? Jak myślicie? Może być, może być. Także to są moje predykcje, słuchajcie. Predykcje po kursie 1.02 bo jeszcze ziarno niepewności nie, nie trzeba zasiać, no ale zobaczymy to ciekawe będzie eee, jestem bardzo ciekawy, słuchajcie, tak jak wy czekacie teraz na tę maturę, co będzie i mi się to kurde udzieliło, nie, mi się to też kurczę udzieliło i jakby czekam razem z wami to jest niesamowite, że, no nie kłamię, mówię wam na serio, że jakby sam jestem ciekawy bo może mnie to w ogóle nie dotyczy, nie, Trzy lata temu skończyłem tę maturę i, i tyle także słuchajcie, no, kto jeszcze nie, nie subskrybuje kanału, to ja myślę, że warto zostawić subskrypcję, bo, bo i będziecie studia musieli wybrać i do pracy, kiedy pójść. Także będziemy sobie fajne, myślę, rzeczy robić. O tym, jak uczystać taką fryzurę na palemkę, też może tutorial będzie. Oczywiście, żartuję. Powodzenie, słuchajcie, trzymam za Was kciuki. Nie tak, bo to jest zapeszenie, co ja w ogóle pokazuję. Tak, trzymam za Was kciuki, bo no, naprawdę chciałbym, żebyś, żeby, życzę Wam jak najlepiej i to społeczność, która sobie tutaj robimy, tutaj gdzieś grupa jest w opisie, jak żyć, a nie tylko przeżyć. A, no bo te zdjęcia na grupę i na Instagramie. To naprawdę myślę, że prężnie działa, pokazujecie jakby, co, co lubicie, co robicie. To jest naprawdę super, więc... Więc lecimy i ja mam nadzieję, że spotkamy się już, jak dostaniecie wyniki w różnych częściach Polski. Także dzięki wielkie, że, że oglądacie, że wspieracie I ja myślę, że też tymi filmikami Was troszeczkę wsparłem. Naprawdę trzymajcie się i będzie siła. Jutro wyniki i selfie wysyłać na Instagram, na grupę deszcz zaczyna padać. Kończymy to. Trzymajcie się, hej!